W gęstym lesie, gdzie liście szeleściły jak szept, a zapach wilgotnej ziemi unosił się w powietrzu, żyła mała lisica o imieniu Lira. Była piękna, jej rude futro lśniło w słońcu, a ogon wyglądał jak puchata chmura. Ale Lira miała jeden problem. Bała się wszystkiego. Bała się sowy, bo patrzyła wielkimi oczami. Bała się wiewiórek, bo poruszały się zbyt szybko. Bała się nawet wiatru, bo szum w liściach wydawał jej się groźny. Każdy nowy dźwięk sprawiał, że chowała się w norce. Pewnego ranka obudził ją rumor w lesie. Ptaki zrywały się do lotu, a w oddali rozlegał się trzask gałęzi. Lira wyjrzała ostrożnie i zobaczyła małego jeża, który utknął między dwoma kamieniami. Próbował się wydostać, ale jego kolce zaklinowały się w wąskiej szczelinie. „Pomóż mi!” zawołał jeż. „Nie mogę się ruszyć, a zbliża się lis z drugiej strony lasu.” Lira poczuła, jak serce zaczyna jej bić szybciej. Lis? Inny lis oznaczał kłopoty. Mogła po prostu uciec i schować się w swojej norze. Tak robiła zawsze. Ale tym razem coś w niej drgnęło. Przypomniała sobie, jak kiedyś sama wpadła w sidła gałęzi i nikt jej nie pomógł. Wtedy przysięgła sobie, że jeśli spotka kogoś w potrzebie, spróbuje być odważna, choćby trochę. Wzięła głęboki oddech. Ostrożnie podeszła do jeża. Jej łapy drżały, a w uszach dudniło serce. „Nie bój się, spróbuję cię uwolnić”, powiedziała, choć głos jej lekko się łamał. Najpierw delikatnie przesunęła kamień, potem jednym ruchem pociągnęła za gałązkę, która blokowała kolce. Jeż wypadł na miękką trawę. „Dziękuję”, zawołał z wdzięcznością. „Myślałem, że zostanę tam na zawsze.” Lira poczuła, że dzieje się coś dziwnego. Nie była już taka przestraszona. Była zmęczona, ale w środku czuła ciepło. Zrozumiała, że odwaga nie polega na tym, by się nie bać, ale by działać mimo strachu. Kilka dni później, gdy znów zawiał silny wiatr i liście zaszumiały, Lira już nie uciekła do nory. Stała na skraju polany, patrzyła na drzewa i szeptała: „Strach to tylko cień, a ja mogę iść dalej.” Morał. Odwaga to nie brak strachu, lecz decyzja, że coś innego jest ważniejsze.